Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś na kanale Portret psychologiczny Grzegorza Brauna. Co tak naprawdę determinuje Grzegorza Brauna? Co decyduje o tym, że on w tej naszej przestrzeni publicznej, społecznej, kulturowej, politycznej zachowuje się w ten określony sposób? Chciałbym, drodzy Państwo, żebyśmy dzisiaj zwrócili uwagę na z pozoru taką błahą, powiedziałbym w tej chwili, jakby się wydawało, rzecz. Co kosmos, czyli co gwiazdy mówią o ludziach urodzonych jedenastego marca, bo Grzegorz Braun urodził się właśnie jedenastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. A mój komentarz już za chwilę. Człowiek urodzony w dniu jedenastego marca wyróżnia się spośród swego otoczenia tym, że jest niesamowicie dumny. By bronić swego honoru, gotów jest walczyć i kłócić się z każdym. W najniewinniejszym zachowaniu swego otoczenia gotów jest dopatrywać się podstępu skierowanego przeciwko niemu. Jest bardzo wojowniczo nastawiony, wręcz kłótliwy i byle pretekst wystarczy mu do zwady. Uważany jest za człowieka bardzo wyniosłego i nie da się nie zgodzić z tą opinią, a ponadto ma bardzo silne zapędy dominacyjne, gdyż wydaje mu się, że posiada doskonałe predyspozycje do tego, by sprawować władzę. By osiągnąć ten cel, gotów jest działać metodami nie mającymi nic wspólnego z etyką i pokojem. Nie zawraca sobie bowiem głowy takimi w jego mniemaniu drobnostkami, wyznając zasadę, że cel uświęca środki. Jeśli ktoś buntuje się przeciwko jego dążeniom, nie waha się przed nieczystymi zagraniami, by usunąć go sobie z drogi. Przez ową bezwzględność i brak skrupułów zazwyczaj działa bardzo szybko i zręcznie i naprawdę rzadko zdarza się, by nie był w stanie osiągnąć swego celu. Posiada wielką przenikliwość, a także niemal wybitne zdolności wykonawcze, dzięki którym potrafi wcielić w życie każde swoje zamierzenie. Umie wszystkie swe siły i całą energię skoncentrować na jednym konkretnym celu i daje mu to naprawdę doskonałe rezultaty, zresztą nie ma w tym niczego dziwnego. Bardziej dziwne jest to, że mimo iż jest tak bardzo skuteczny i powinno mu się wszystko udawać w każdej dziedzinie życia, zazwyczaj osiąga sukces i spełnienie jedynie w sferze zawodowej, zaś jego życie osobiste zwykle w ogóle nie istnieje bądź też nie daje mu żadnego szczęścia ani satysfakcji. Ponadto bardzo sprawnie intryguje i chętnie korzysta z tej swojej umiejętności, jeśli nie może jakiegoś celu dopiąć innymi, bardziej konwencjonalnymi metodami. Poza tym może być bardzo męczący ze swoimi ciągłymi dążeniami do kolejnych celów.
Bez chwili odpoczynku i bez żadnych skrupułów. Rzadko liczy się z opinią i uczuciami innych, nawet najbliższych mu osób, co również nie zaskarbia mu powszechnej sympatii. W pewnym sensie można go nazwać człowiekiem zarozumiałym, a jemu samemu wydaje się, że nikt nie dorasta mu do pięt pod względem skuteczności działania i konsekwencji i wobec swych bliskich żywi ogromne wymagania, co do których doskonale wie, że nikt poza nim nie jest w stanie im sprostać, ale i tak denerwuje się, kiedy widzi, że oni nie są w stanie tego zrobić. Bardzo sprawnie toruje sobie drogę w życiu poprzez wszelkie przeszkody i posiada wielką przewagę nad swymi potencjalnymi rywalami czy konkurentami, dlatego tym chętniej angażuje się w rywalizację, a nawet konflikty. Nie zawsze jest powszechnie lubiany, ale zazwyczaj wzbudza podziw i szacunek, głównie ze względu na swą konsekwencję i upór, a nierzadko także ludzie boją się jego przedsiębiorczości i bezwzględności. Myślę, że wielu ludzi będzie po prostu zdziwionymi, jak wiele cech osobowości Grzegorza Brauna znajduje odzwierciedlenie w jego działaniu. Każdy, kto chciałby oczywiście przyjrzeć się temu, jakie determinanty biologiczne dziedziczymy, przychodząc na świat w określonym dniu w tym naszym kalendarzu, to sobie w wyszukiwarkę wystarczy wpisać datę urodzenia, żeby taki portret, mniej więcej oczywiście, bo to nigdy nie jest w pełni dokładne, ale żeby sobie taki portret własny zobaczyć i sprawdzić, czy rzeczywiście występują tutaj jakieś zgodności. Ja wybrałem oczywiście te najistotniejsze, bo tam jest, to są opisy, które mają charakter naprawdę taki ogólnikowy, ogólnikowy, wybiórczy, bo tutaj decyduje jeszcze rok urodzenia i cała masa czynników decyduje w ogóle o tym, jakimi stajemy się ludźmi, na przykład aspekt wychowania, proces socjalizacji. W przypadku Grzegorza Brauna zapewne był wychowywany właśnie w duchu etyki chrześcijańskiej, stąd jego wszystkie determinanty biologiczne ukierunkowane są właśnie w stronę etyki Jezusa Chrystusa. W ten sposób on jest zradykalizowanym prawicowcem, który jawi się na naszej scenie politycznej, ma zapędy dominacyjne. Ja go nazywałem w jednym z filmów oczywiście inkwizytorem, bo gdyby on się urodził na przykład pięćset lat temu, to byłby w określonym oczywiście miejscu na ziemi, to byłby inkwizytorem. Gdyby się urodził osiemset lat temu, no to byłby uczestnikiem wypraw krzyżowych, no chyba że urodziłby się y, oczywiście na ziemiach, y, nie wiem, arabskich, y, muzułmańskich i tak dalej, no to wówczas jego determinanty ukierunkowane byłyby w stronę idei, z którą akurat się utożsamił.
cały czas realizując te cele tych determinant. W przypadku Grzegorza Brauna jego zapędy do osiągnięcia władzy i jego bezwzględność jest widoczna, o czym ja także w swoich filmach wspominałem. No jest to po prostu człowiek, no jakby to powiedzieć, sformowany, uformowany, ociosany przez wszechświat do realizacji jakichś określonych celów, tych biologicznych determinant, które w tym przypadku, bo biologiczne determinanty, drodzy Państwo, to jest uprzedmiotowienie, to jest ubezwłasnowolnienie, bo teraz, gdy Grzegorz Braun próbuje, e, prawda, niszczyć jakiś symbol religijny w Sejmie, no i bardzo dobrze, że to robi, ale na piedestale tych e, wartości próbuje ustanowić inny terror, terror religijny, chrześcijański, nie rozumiejąc całkowicie tego, że z wszelkich symboli w ogóle religijnych, jakichkolwiek innych, nasza przestrzeń publiczna powinna zostać oczyszczona całkowicie. Jeśli ja podejmuję walkę w duchu realizowania postulatów jakiejś idei, jeśli ja podejmuję taką walkę, zaciekle broniąc się przed upadkiem i o tym, co ja bardzo często mówię, pozostając zamkniętym na zapłodnienie intelektualne i moralne, to z drugiej strony muszę napotkać przeciwnika. Przeciwnika, z którym następnie zostanie wytworzona walka, a po tej walce powstanie po prostu zwykła wojna. Wojna, jakich na tym świecie było już, drodzy Państwo, bez liku. To, co ja mówię, drodzy Państwo, to się nie musi oczywiście nikomu podobać. Naprawdę nikomu się nie musi to podobać. Ja przeprowadzałem takie badania na przykład już wcześniej, lata wcześniej, wykazując ludziom, że, którym się wydaje, że są wolnymi ludźmi, wykazując im właśnie, że zachowują się dokładnie tak, jak gwiazdy tego przewidziały, czyli chodzą jak mechaniczne, biologiczne roboty sterowane tak zwanymi siłami wyższymi, nie mając absolutnie wpływu na to, w jaki sposób ewentualnie można byłoby tę sytuację skorygować i wyzwolić się z biologicznej supremacji, bo jeśli ja rzeczywi- rzeczywiście jestem sterowany przez jakąś siłę, to nie ma mowy na tym świecie ani o wolności, ani tym bardziej o wolnej woli. W przypadku Grzegorza Brauna jego tendencja ukierunkowana oczywiście w stronę etyki Jezusa Chrystusa to jest tendencja skrajnie ułomna. Chociażby z tego względu, drodzy Państwo, bo o Jezusie Chrystusie będę już za niedługo mówił na kanale, no bo zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jezus Chrystus przychodzi do grzeszników. Jezus Chrystus nie przychodzi do ludzi sprawiedliwych i ci wszyscy, którzy nie byli w stanie sami rozwiązać swojego tak zwanego problemu egzystencjalnego, no to muszą się skupić wokół jakiejś obiektywnej idei religijnej, jednej czy drugiej, czy jakiejkolwiek jeszcze innej idei, ażeby tam znaleźć własne miejsce, przynależność do grupy społecznej, no bo w grupie, drodzy Państwo, raźniej i w grupie jest łatwiej przetrwać, gdy tymczasem przetrwanie, drodzy Państwo, w ogóle nie zostało dla nas przewidziane. Nie wiem, czy wielu ludzi sobie zdaje z tego sprawę, że przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane i błędnie walczymy o przetrwanie zaciekle, prawda, próbując albo ustanowić na powierzchni naszych doświadczeń jakiś krzyż. Jedni walczą próbując pokazać nam gwiazdę Dawida jako światło naszego życia, inni jakiegoś Buddę czy jakiegoś innego szarlatana. To wszystko związane jest z walką o przetrwanie, z manifestowaniem jakichś idei, które zostały wytworzone w danej kulturze w czasie jednym czy drugim. Drodzy Państwo, przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane, bo droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego zamilknięcia, do unicestwienia. Jeśli bowiem ten gatunek wyłonił się na powierzchnię, czyli nasz gatunek, z jednej strony, prawda, cyklu ewolucyjnego, to z drugiej strony gatunek, który już swą drogę przeszedł, gdy wszystko zostanie policzone, tak moglibyśmy powiedzieć, używając żargonu fizyków, scenę wydarzeń opuścił. Nikt i nic nie przetrwa i traci na znaczeniu walka o przetrwanie w tym wypadku, a zyskuje na znaczeniu walka o dojrzewanie w prawdzie wszechświata. I w tym rozumieniu tego problemu to już nie walka o przetrwanie jest ważna, ale otwarcie na prawdę na najwyższym szczeblu ewolucji, czyli rezygnacja z władzy w obliczu ujawnienia naszego zaciemnienia. W ten sposób dopiero jesteśmy w stanie osiągnąć jakiekolwiek porozumienie w tej ludzkiej sprawie, bo inaczej te przeciwieństwa będą się rzeczywiście ścierały nieustannie, bo jeśli podejmujemy walkę, to z drugiej strony musimy oczywiście napotkać rywala, który będzie chciał z nami rywalizować, ale przecież, jak już mówię do Państwa w tej chwili, nie ma sensu takiej walki, takiej rywalizacji z kimkolwiek podejmować. Jest to, jest to zbędne, jest to bezcelowe, jest to bezsensowne, bo zło jedynie piętrzy się na naszej planecie, na Ziemi, od y, zarania dziejów oczywiście, bo ludzie zachowują się w ten sposób od y, tysięcy lat wskutek walki o przetrwanie, a nie walki o umieranie. Rozumiecie Państwo? Bo gdy rodzi się prawda, to przychodzi śmierć, czyli umiera w nas to, co w tym duchu, w tym cyklu biologicznej supremacji próbowałoby zaciekle zrywać się do boju i walczyć o przetrwanie. Idea śmierci, bardzo ciekawa idea śmierci, która jest wypierana nieustannie przez chrześcijaństwo, dlatego że chrześcijaństwo twierdzi, że śmierć jest dziełem szatana, co jest kompletnym absurdem. Bóg w ogóle dla nas życia nie przewidział. Możemy doświadczyć prawdy na najwyższym szczeblu ewolucji, rezygnując z władzy i tym samym doświadczeń zsyłanych nam przez wszechświat, bo wszechświat nas oczywiście ubezwłasnowolnił, bo używam słowo, słowa wszechświat bardziej niż y, jakikolwiek Bóg, ubezwłasnowolnił nas, żeby dać nam wybór, czy chcemy oczywiście uwolnić się z tych więzów biologicznych, czy w tych więzach oczywiście biologicznej supremacji konać nieustannie każdego dnia. Więc dopiero tutaj możemy myśleć o uwolnieniu się z tego, z tej działalności, z tego więzienia po prostu ludzkiego.
Chrześcijaństwo wypiera śmierć, tym samym skazuje się nieustannie na niepowodzenia, dokonując w przeszłości oczywiście w duchu działalności grzesznej, bo to jest działalność grzeszników. Chrystus przyszedł do grzeszników oczywiście, no i grzesznicy stwierdzili, że oni władzę nad światem zdobędą, no i zdobywają ją jak tylko mogą. No kiedyś to po prostu brało się armię, prawda, malowało się krzyż tam na piersi, no i w duchu tego krzyża jedziemy, podbijamy cały świat. I drodzy Państwo, Grzegorz Braun jest i ma zapędy na dyktatora niebywałego. Oczywiście wielu ludzi się z nim utożsamia, nie mając takich predyspozycji jak on, oczywiście, które dostał od kosmosu, nie mając takich predyspozycji, ale sami chcieliby takiego podboju dokonać, sami tam chcieliby z tą gaśnicą czy innym orężem oczywiście paradować, gdy tymczasem, drodzy Państwo, to jest zwykła głupota kompletna. To jest zwykła głupota. Nie zamienia się jednego zła na drugie i trzeba zrobić pożytek z moralnego zła przede wszystkim. Ja taki film już zrobiłem na kanale i tylu błaznów tam pod tym filmem się wypowiadało, że to aż głowa mała. Jakbym się wdał w dyskusję z tymi ludźmi, to, to lepiej byłoby ze ścianą rozmawiać albo z botem, a rozmowa z botem to jest jak rozmowa z butem. Ludzie myślą, że nagle zapanuje porządek na świecie, nagle przyjdzie harmonia, nagle wybiorą Grzegorza Brauna i będzie porządek w Polsce, nie będzie żadnego porządku, bo Grzegorz Braun na to nie pozwoli, bo oto jest dyktator i wszystko musiałoby się odbyć w duchu tego, w jaki sposób on by chciał prowadzić ten system. Gdy tym samym ja mam też prawo uczestniczenia w kulturowym postępie, ja mam prawo rzucać światło na ludzkie zaciemnienie, czyli obnażać to, co jest zidiociałe, co jest patologicznym czynnikiem doświadczenia w naszym życiu. Dla mnie nie znalazłoby się tutaj miejsce. Istotą byłoby wyzwalać się z pułapki czasu, w którą zostaliśmy wrzuceni. I gdyby Grzegorz Braun to zrozumiał, bo jemu się wydaje, że on ma świetne predyspozycje do tego, żeby rządzić ludźmi, gdyby to zrozumiał i działał w takim duchu, to byłby dobrym przywódcą. A gdyby Grzegorz Braun urodził się w czasach drugiej wojny światowej, na przykład w Niemczech, no to z takimi skłonnościami, yy, mając, czy biorąc pod uwagę to, że jest bardzo podatny na wchłanianie idei, która pozwala mu afirmować i manifestować swoje uczucia religijne, to w czasach drugiej wojny światowej no, byłby zwolennikiem prawdopodobnie. No, ja nie twierdzę, że tak jest i proszę mi nie zarzucać oczywiście, że ja widzę w Grzegorzu Braunie jakiegoś tam, prawda, skrajnie złego człowieka. Nie, ja tylko mówię, że on teraz działa na podłożu fałszywej kompletnie etyki. On chce panować, on chce panować, po prostu on chce władać, on chce mieć decydujące zdanie.
w danym temacie jednym czy drugim. Tam było zresztą bardzo świetnie to ukazane w tym portrecie, że on nie liczy się z uczuciami innych ludzi i łamie wszelkie zasady etyczne, bo uważa, że tak wolno, że tak trzeba. I oczywiście, że w wielu przypadkach tak trzeba. Trzeba się sprzeciwiać temu, co patologię oczywiście próbuje ustanowić na powierzchni naszego życia, bo o tym mówiłem w filmie o Grzegorzu Braunie, ale jednocześnie samemu być otwartym, samemu być otwartym na patologię, która napędza nasze życie w formie tych biologicznych determinant, tych supremacji. Drodzy Państwo, ja y, oczywiście sprawdziłem także y, swoje takie cechy, takie predyspozycje y, osobowościowe, no i byłem rzeczywiście zdziwiony, a w pewnym momencie nawet zdruzgotany, że ja także y, mam naprawdę duże y, skłonności do y, takiego analizowania rzeczywistości, filozofii i dążenia do prawdy za wszelką cenę. To jest taka przypadłość, którą po prostu odziedziczyłem i nie mam na to wpływu. Zapędy dominacyjne także mam, miałem w zasadzie, bo wyleczyłem się z tego, mam potężne, bo nie próbuję przecież uwodzić państwa i nie próbuję zdobywać władzy nad państwem, bo jak tylko powiem coś, co się zwróci przeciwko państwu, no to państwo się natychmiastowo odsuwacie, prawda? Dajecie mi tego dislike'a, czy rezygnujecie z subskrypcji kanału, a przecież mógłbym się zachowywać inaczej, czyli ciągnąć ludzi za sobą, ciągnąć ich za sobą, żebym oczywiście miał być wielbionym przez rzeszę jakichś fanów. Ja się z tego wyleczyłem i uważam, że jest to najlepsza, najbardziej skuteczna metoda do tego, żeby walczyć z taką biologiczną supremacją. Taki film o kosmosie i o tym, jak bardzo jesteśmy skrępowani przez wszechświat, no to znajdziecie Państwo na ekranach końcowych. Także, drodzy Państwo, ja nie oczekuję, że zbyt wielu ludzi zwróci w ogóle na to uwagę, co ja mam tutaj do powiedzenia, bo to z reguły tak jest, że prawda, zanim uzyska swój status, to będzie uważana za głupotę, a kolejny po prostu błazen jest wyciągany na gwiazdora sceny politycznej z zapędami do realizowania celów w kategoriach dyktatury, dominacji, bezwzględności i manipulacji, który oczywiście no, zyskał rzeszę fanów i popleczników i teraz oni myślą, że przy tej okazji, bijąc brawo Grzegorzowi Braunowi, też z tego torciku władzy coś dostaną. A tutaj chodzi o to przede wszystkim, żeby z tej władzy umiejętnie, drodzy Państwo, rezygnować. I gdyby Grzegorz Braun taką korekturę merytoryczną w swoje przedsięwzięcia polityczne wprowadził, to byłby to też człowiek, któremu ja bym był w stanie zaufać, bo nie każdy się nadaje do rządzenia. Nie każdy się nadaje do rządzenia. W tym świecie to nikt się nie nadaje do rządzenia, bo każdy próbuje zaprowadzić swoje własne rządy. Oczywiście, że przy tej okazji obiecuje, że on jest szlachetny, że on jest dobry, że on jest przyjemny, że wszystko będzie dobrze i tak dalej, a za chwilę się okazuje, że jednak oczywiście nie. I tak polityczna działalność powinna być skupiona zawsze wokół tego, żeby subiektywna obiektywizacja decydowała o tym, W jakich ramach będzie ten nasz postęp wspólnotowy się dokonywał? Bo prawda, drodzy Państwo, to jest subiektywna obiektywizacja. A dlaczego tak twierdzę? Bo gdy przychodzi prawda, to przychodzi jednocześnie śmierć. No, przychodzi śmierć. Przychodzi prawda, czyli umiera w tobie doświadczenie patologicznego czynnika życia skupione wokół pragnienia dominacji i władzy. A śmierć jest, drodzy Państwo, doświadczeniem czysto subiektywnym. Dlatego i wolności przyświeca dokładnie taka sama konstytucja sensu. Wolność jest doświadczeniem subiektywnym i każdy, kto zrzesza się wokół jakiejś idei, no to jest tylko niewolnikiem tej idei, zdolnym ostatecznie w duchu realizacji tej idei do dokonywania czynów haniebnych, jakich widzieliśmy w historii już, drodzy Państwo, pełno. Zatem zostawiam trochę podlinkowanego materiału dla tych ludzi, którzy chcieliby oczywiście temat sobie zgłębić, a z mojej strony to już wszystko. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.